WildBrain.
Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Kajtuś jedzie do myjni.
Spójrz, Różyczko, jaka uśmiechnięta buzia.
Co wy wyprawiacie? Różo, jesteś cała brudna. Ty, Kajtusiu, powinieneś być mądrzejszy.
Ale ja nie jestem brudny, tato. Widzisz? Tylko mój palec.
Samochód jest brudny. Ty i Róża musicie się teraz umyć. Kajtusiu, możesz pomóc siostrze?
Co wy tam wyprawialiście razem? Jesteś cała brudna, Różyczko.
Ja nie jestem brudny i pomogę Różyczce umyć ręce.
Myślę, że nie tylko ręce powinna umyć.
Nasi młodzi artyści rysowali po brudnym samochodzie.
<laughs> Więc i samochód potrzebuje teraz mycia.
Będziemy myć samochód, tato?
Kajtuś uwielbiał pomagać tacie myć samochód, zwłaszcza w upalny letni dzień.
Przyniosę wiaderko.
Zaczekaj chwilę. Wcale nie miałem dzisiaj zamiaru myć samochodu. Mam dużo pracy wokół domu.
To może znalazłbyś czas, żeby pojechać do myjni?
A Kajtuś naprawdę bardzo lubił jeździć do myjni.
Dobrze, wskakujmy do auta i ruszamy do myjni.
Super! Luza też!
<laughs> Wyglądasz, jakbyś właśnie wróciła z myjni. No chodź, najpierw się przebierzemy. Gotowe. Na pewno ci się spodoba w myjni.
Różyczka jeszcze nigdy nie była w myjni. Nie wiedziała, czego się może spodziewać.
Szybciej, Różyczko!
Kajtuś już był kiedyś z tatą w samochodowej myjni, dlatego wiedział, jak tam może być fajnie.
Zobaczysz, jest mnóstwo mydlanych baniek, są szczotki i woda. I samochód jest czyściutki, jak nowy.
Już jesteśmy.
Czerwone, stać.
Zielone, jedziemy.
Róża była troszkę zaniepokojona, kiedy zaczęło się mycie, bo zrobiło się bardzo głośno.
Patrz, woda!
Wszystko będzie dobrze, Różyczko. Ale jest trochę strasznie, prawda?
Ja się nie boję, tato. Spójrz, Różyczko.
Kajtusiu, spróbuj ją jakoś pocieszyć.
Kajtuś przypomniał sobie, że też się trochę bał, kiedy pierwszy raz był w myjni.
To jest suszarka, Różyczko. Zupełnie jak w domu.
Jesteście gotowi na płukanie?
Chciałbym pójść do myjni jeszcze raz.
Daleko od domu. Rodzice Kajtusia wyszli wieczorem z domu. Róża i Kajtuś byli zadowoleni, bo przyszła ich opiekunka Julia, żeby się nimi w tym czasie zająć.
Podobało się wam?
Tak, pobawmy się teraz.
Zajrzyj do środka. Przyniosłam wam coś wyjątkowego.
Co to jest? To znowu książka?
Tak, ta książka to atlas. Tu są zdjęcia miejsc, które są daleko stąd.
Co to jest?
To jest pustynia, a te wielkie góry piasku to wydmy.
Piasek, piasek, piasek! <laughs> Chciałbym kiedyś tam pojechać. Co to? To jest wielbłąd. Popatrz, on ma aż dwa garby.
Masz rację, Kajtusiu, a tam dalej jest palma.
A tutaj też może być palma.
Kajtuś zaczął sobie wyobrażać, że jest bardzo daleko stąd.
Masz rację. Pustynia musi być niedaleko. Pomożesz mi ją znaleźć, Kajtusiu?
Dobrze. Luza pomaga! Już wiem, chodźmy tędy.
Kajtuś pomyślał, że piwnica będzie najlepszą udawaną pustynią.
Musimy zrobić wielbłąda.
To świetny pomysł, Kajtusiu. Możemy użyć tego.
Musi mieć garby. Galby, galby!
A teraz kocyk.
To może być głowa.
Tak! To jest wielbłąd! Różyczko, miś pojeździ na wielbłądzie. <laughs> Tędy!
Kajtuś prowadził Różę i Julię przez swoją pustynię jak prawdziwy odkrywca. Czuł się wtedy bardzo odważny.
O,
Oj.
o, o. Słońce bardzo grzeje na tej pustyni.
Chodźcie za mną. <laughs> To jest palma.
Wspaniale, Kajtusiu. Chodź, Różo, usiądziemy sobie w cieniu. Uch, myślę, że po tej podróży już czas na kolację dla głodnych odkrywców. Oaza to chłodniejsze i zacienione miejsce, gdzie pustynni wędrowcy mogą znaleźć jedzenie i wodę.
<laughs> Spójrz! Dookoła palmy.
Tak, masz rację. Wybrałeś naprawdę świetne miejsce na naszą pustynię, Kajtusiu. Och, chyba nasz najmłodszy odkrywca potrzebuje trochę odpoczynku. Chodź, Różyczko, czas do łóżeczka. Kajtusiu, pooglądaj atlas, a ja położę Różyczkę do łóżka i zaraz wrócę.
Kajtuś ucieszył się, że nie musi jeszcze iść spać. Podobało mu się wyszukiwanie w atlasie nowych miejsc do odkrycia.
To góry!
Bardzo mocno skupił się na tym, gdzie może być udawana góra. Nagle wpadł mu do głowy doskonały pomysł.
Julio! Pokażę ci miejsce na góry. Widzisz? To ogromna góra. No dalej, szybko!
<laughs> Dobrze, Kajtusiu, jestem tuż za tobą. Mm. O, uh, aj, o, mm.
Widzę już szczyt. Ha, o, oj, o,
Mm. U, aj,
ach, zdobyty!
a, tak, tak, sławni odkrywcy zdobywają szczyt. Uczcijmy to.
To może być flaga, tak jak na zdjęciu.
Hmm, myślę, że nadszedł już czas na kąpiel zmęczonego odkrywcy.
Nie, nie, chciałbym się jeszcze bawić.
Kajtuś nie chciał jeszcze iść spać. Tak dobrze się przecież bawił.
No chodź, Kajtusiu.
Ale ja nie chcę się jeszcze kąpać.
Czyżbyś nie chciał zbadać tej parnej, tropikalnej dżungli?
A dżungli? Spójrz, to rzeka!
Gotów już na rejs po rzece?
Tak.
Wow, a co tam widać w oddali?
To jest... Już wiem, to jest wodospad! Zaraz popłyniemy go zbadać. Tu, tu.
Kiedy Julia porządkowała łazienkę, Kajtuś szykował dla niej niespodziankę.
Kajtusiu?
Jestem tutaj. <laughs> To jest mój namiot.
<laughs> Właśnie widzę. Ale nawet wielcy podróżnicy potrzebują snu. Mógłbyś mi dać latarkę?
Gwiazdy.
Teraz możesz udawać, że śpisz pod gwiazdami jak prawdziwy odkrywca.
Odkrywać jest super.
Oczywiście, byliśmy dzisiaj w wielu bardzo ciekawych miejscach, prawda?
Mhm, ale w domu też jest fajnie.
Kajtuś nie mógł się doczekać poranka, żeby opowiedzieć mamie i tacie o wszystkich swoich podróżach. Jedzenie na pikniku. Kajtuś pomagał mamie przygotowywać jedzenie na piknik.
Niam, niam.
On i jego mama wybierali się na piknik z Klementyną i jej mamą.
Myślę, że selera już wystarczy. Może byś udekorował babeczki.
Dobrze, mamo. Spójrz, mamo, robię teraz babeczkę dla Klementyny. Zrobiłem buźkę.
Kajtusiu, nie będziesz głodny, jeśli będziesz wciąż podjadał.
Na pewno będę. O, <laughs> Gabciu!
Dość podjadania, Kajtusiu. Nie będziesz mógł nic zjeść na pikniku.
Patrz, Klementyno, przygotowałem to razem z moją mamą.
Cześć, Kajtusiu. Ja też wszystko przygotowałam z moją mamą. Proszę, Kajtusiu, zrobiłam dla ciebie specjalną kanapkę zupełnie sama. Mamo, Kajtuś nie je tej wyjątkowej kanapki.
Dlaczego nie chcesz jeść, Kajtusiu?
Nie jestem głodny, mamusiu.
Znajdzie się na to sposób. Może pobawisz się z Klementyną przez jakiś czas, a zjeść możecie później.
Dobrze. Chcesz się bawić w chowanego?
Nie, wolałabym w berka.
Dobrze. Berek!
Podczas wesołej zabawy w berka dzieci zupełnie zapomniały o pikniku.
Zaraz cię złapię!
Na co tak patrzysz, Kajtusiu?
Zobacz! Wiewiórki tam! Chodź, biegniemy za nimi.
Chyba będziemy zaraz miały dwie wielkie wiewiórki wracające na piknik.
Mamo, zobacz!
Och, popatrzcie! Ta wiewiórka robi sobie zapasy na zimę.
A dlaczego ma takie policzki?
Trzyma sobie orzeszki w policzkach, a potem zaniesie do swojego domku i zje je w zimie.
Czy jest tam ktoś? Chcecie zobaczyć dom wiewiórki? Teraz możecie.
Tak!
Kajtuś był pod wrażeniem, kiedy zobaczył, że w domku wiewiórki jest pełno orzechów.
Jestem głodna, mamo.
Też jestem głodny. Mmm, jakie pyszne! Zrobiłem to dla ciebie.
Mmm, kocham babeczki.
Teraz, kiedy Kajtusiowi wrócił apetyt, stwierdził, że to był najsmaczniejszy piknik ze wszystkich. Kajtuś nie śpi do późna.
Nie zapomnij kupić kwiatów. Chcę, by dom ładnie wyglądał.
Kwiaty, dobra?
Co teraz robisz, mamusiu?
Muszę przygotować wszystko na dzisiejsze przyjęcie.
Kajtuś przypomniał sobie, że mama i tata urządzają dzisiaj przyjęcie.
Czy będziemy grali w gry?
Nie, skarbie, nie dzisiaj.
Dlaczego nie?
Bo dziś będzie kolacja dla dorosłych.
Też bym chciał być na tym przyjęciu.
Nie możesz, Kajtusiu. To nie jest dla dzieci, a zanim ono się zacznie, wy już pójdziecie do łóżek.
Ale ja chcę na nim być.
Kajtuś czuł się odrzucony, bo dorośli urządzali przyjęcie, na którym on nie mógł być.
Myślę, że mamy już wszystko, czego potrzebujemy na przyjęcie, prawda?
Tak, tato.
Ale cały czas mam wrażenie, że zapomnieliśmy o czymś ważnym.
Hmm.
Co to miało być?
Już wiem! Mama chciała kwiaty.
No tak! Czy chciałbyś wybrać kwiaty, Kajtusiu?
A może te?
Tak. Spodobają się mamie.
Tak, na pewno. Dom będzie wyglądał ładnie, kiedy goście przyjdą.
Kto przychodzi, tato?
Zaprosiliśmy kilku naszych znajomych na wspólną kolację.
Czy ja też mogę zaprosić znajomych?
Nie, Kajtusiu, nie dzisiaj. Nie podobałoby ci się na takim przyjęciu.
Kajtuś nie rozumiał, dlaczego przyjęcie mamy i taty mogłoby się nie podobać. Przyjęcia zawsze są świetne.
Och, dobrze, że pamiętaliście o kwiatach.
Ja pamiętałem, mamusiu.
Dziękuję, synku. Pomożesz je wstawić do wazonu?
Kajtuś myślał, że to goście przyszli już na przyjęcie.
Cześć, Kajtusiu.
Ale to była Julia, opiekunka Kajtusia.
Też przyszłaś na przyjęcie?
Nie, przyszłam pomóc twojej mamie. Dam tobie i Róży kolację i położę was spać.
O! A ja nie chcę jeszcze iść spać.
Cześć! Proszę, wchodźcie.
No dalej, Kajtusiu, załóż już piżamkę. Proszę.
A ja nie chcę.
Jak sobie tu radzicie?
Kajtuś nie chce ubrać się w piżamkę, nie chce iść spać, tylko na przyjęcie.
Cześć! Dobrze, że jesteś. Zapraszam.
Nie podobało się Kajtusiowi, że nie może iść na przyjęcie.
Posłuchaj, synku. Jeśli ubierzesz się teraz w piżamkę, będziesz mógł zejść na dół, powiedzieć wszystkim dobranoc, dobrze?
Dobrze, mamo.
Kajtuś przyszedł powiedzieć dobranoc.
Teraz możesz powiedzieć dobranoc.
Dobranoc.
Najwyższy czas iść spać, Kajtusiu.
Teraz spróbuj już szybciutko zasnąć, dobrze?
Dobrze, Julio.
Kajtuś próbował szybciutko zasnąć, ale był za bardzo ciekawy, jak się wszyscy bawią na dole, żeby móc zmrużyć oczy.
Naprawdę wychodzi bardzo pyszna. Bo dodaję swoich tajemniczych składnik. Tak, aromat waniliowy. Naprawdę polecam. Nie, to wcale nie znika w, w tym zapachu i smaku rodzynek.
Dobranoc, życzę miłego wieczoru.
Oczywiście, że nie. To jeszcze jest uwydatnione. Naprawdę polecam. Mm. Rolada serowa z aromatem waniliowym. Naprawdę. O nie, to tego nie próbowałam jeszcze.
Kajtuś nie widział dokładnie ze schodów, co się dzieje na dole. Chciał podejść bliżej i zobaczyć.
No tak, no tak, ileż można jeść. Może pączki?
Myślałem, że dawno już miałeś być w łóżku.
Ja sobie naleję, a pani?
Nie mogę zasnąć.
Proszę.
Jest za głośno.
Duzi chłopcy umieją zasnąć nawet gdy jest głośno.
Nie.
Powinieneś spróbować jeszcze raz.
A, to są kawałki czekolady.
Dobrze, tato.
No nie wiedziałam. Ha? Sprytnie, bardzo sprytnie zrobione. Tak. No właśnie, nie ma jej. Dlaczego? Coś się stało?
Dobranoc, synku.
A, wyjechała.
Dobranoc, tatusiu.
No tak, no tak.
Nagle Kajtuś przypomniał sobie, że zostawił na dole swojego dinozaura.
Naprawdę zabawne. Nie, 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 proszę mnie już nie dolewać. Tak, muszę jakoś dojechać do domu. No dobrze.
Kajtusiu, wiesz, że nie powinieneś być na nogach tak późno.
Odrobinkę. Tak na pewno.
Ale zapomniałem swojego dinozaura.
Bardzo zabawne. No właśnie, ale, ale tak, bo są pomarańcze, tak? Ale jeszcze pomarańcze i śliwki.
Mamo, będziecie grać w jakieś gry na przyjęciu?
A w jakie gry powinniśmy grać?
O, naprawdę. Tak, tak. <laughs> Zabawne.
W malowanie twarzy.
<laughs> To by było bardzo zabawne. Teraz, Kajtusiu, masz naprawdę iść spać. Mówię poważnie.
Dobrze, mamusiu.
Do zobaczenia rano, synku. Dobranoc.
Dobranoc.
Uff. Wyglądasz na śpiącego, synku. Cóż, tak się dzieje, jak się za późno zasypia.
Zobacz, wcale nie jestem taki śpiący. Dzisiaj też mogę iść późno spać?
Nie, skarbie. Myślę, że dzisiaj wszyscy pójdziemy wcześniej spać.